Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom, dzień dobry wszystkim widzom kanału Układu Sił. Dzisiaj temat, który nie gościł jeszcze na łamach naszych spotkań, łamach naszej audycji. Ze mną jest doktor Monika Sawicka z Instytutu Amerykanistyki i Studiów Polonijnych, Wydział Studiów Międzynarodowych i Politycznych Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie. Pani doktor, dzień dobry, bardzo mi miło.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Dzisiaj będziemy rozmawiać o Brazylii. Całkiem niedawno oczywiście każdy, kto obserwuje politykę w Ameryce Łacińskiej, nie tylko, bo informacje obiegły główne światowe media, przyglądaliśmy się w mediach społecznościowych również na te obrazki i wideo. Nowy prezydent Brazylii wyciągnął jakieś konsekwencje w związku z tymi zamieszkami, które jeszcze miały niedawno miejsce w stolicy?
Myślę, że czy wyciągnął jakieś konsekwencje, to nie było dla niego zaskoczenie, dlatego że można tutaj mówić o tym, że, że no, no mieliśmy wiele kronik zapowiedzianej katastrofy w pewnym sensie. W mediach społecznościowych osób, które były takim najbardziej radykalnym, um, radykalną grupą zwolenników prezydenta Bolsonara, nawoływanie do przemocy, nawoływanie do zamachu stanu, do ataku na instytucje demokratyczne nie było czymś nowym. Ten dyskurs był przemocowy, był przesiąknięty tego typu elementami, że to jest już ten moment, kiedy trzeba przestać dyskutować, trzeba ruszyć do, do działania albo rozmowa się skończyła, teraz, od teraz już będą inne środki rozwiązywania problemów. To jest coś, co Brazylijski, Brazylijczykom, brazylijskiej klasie politycznej także towarzyszyło od kilku lat. Prezydent Bolsonaro jeszcze już po przegranej w wyborach rzeczywiście stonował tego typu wypowiedzi. Nie było nawoływania do przemocy, wręcz przeciwnie, on wskazywał, że podkreśla, że jego zwolennicy, jeżeli chcą protestować, nie powinni sięgać po rozwiązania siłowe, tylko czynić to w sposób pokojowy, manifestując pokojowo. Niemniej jednak trwają dyskusje w mediach na temat jednego kontrowersyjnego postu, który pojawił się w jego mediach społecznościowych już po pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli już po tym, kiedy przestał pełnić funkcję głowy państwa. Natomiast mimo wszystko w Brazylii, w Brazylii i w Brazylii też przed objęciem funkcji przez prezydenta Lula da Silva obawiano się ataków. Tak? Wiadomym było, że zabezpieczenie tej parady i obchodów i tej uroczystości przed Pałacem Prezydenckim, przejęcia tej, tej szarfy prezydenckiej, tak? Przejazdu, Przemówienia dla swoich zwolenników na rampie Pałacu Prezydenckiego były w tym roku wyjątkowo silnie zabezpieczone, dlatego, że obawiano się zamieszek, obawiano się jakiegoś potencjalnego ataku ze strony zwolenników już odchodzącego, ustępującego prezydenta. Ten dzień był spokojny i ten dzień był rzeczywiście świętem demokracji i, i świętem dla tych wszystkich, którzy oddali głos na prezydenta Lula da Silva albo tych wszystkich, którzy oczekiwali na zakończenie mandatu prezydenta Jaira Bolsonara. Natomiast tydzień później um, okazało się, że ta może pewna ulga, którą odczuła część brazylijskich obywateli, była przedwczesna, dlatego że doszło do tego ataku. Mimo wszystko z wystąpień, pierwszego wystąpienia prezydenta Luli, no ciężko tam się doszukać jakiegoś zaskoczenia. On stwierdził, że to jest taki moment, kiedy trzeba będzie rozliczyć się z uwagi na to, co się stało z tymi wszystkimi, którzy do tej przemocy nawoływali, i można tutaj stwierdzić, że nie tylko ósmego stycznia, ale także w tygodniach i w latach poprzedzających to wydarzenie. Więc um, wyciągnięcie wniosków. Um, myślę, że nie tyle wyciągnięcie wniosków, co może dostał, to, to już był taki moment krytyczny, który został osiągnięty i namacalny dowód, do czego może doprowadzić tego typu um, zachęcanie do rozwiązań przemocowych, podważanie, kwestionowanie instytucji demokratycznych, tak? I um, rozpoczęcie bardziej zdecydowanych działań, żeby um, rozliczyć odpowiedzialnych za te wydarzenia.
Mhm. Tak słucham pani doktor, społeczeństwo brazylijskie w takim razie musi być bardzo podzielone. Polaryzacja społeczna jest ogromna. Te też napięcia, które no chyba da się wyczuć.
Mhm. Brazylijskie społeczeństwo jest głęboko podzielone i z jednej strony można podkreślić i należy, myślę, podkreślić, że brazylijskie społeczeństwo historycznie jest społeczeństwem głęboko podzielonym. Wyróżnia to Brazylię, wyróżnia to inne państwa regionu. Mamy tradycyjny, no właściwie sięgający czasów kolonialnych, podział na białe, zamożne elity, które cieszą się pełnią praw obywatelskich i na całą grupę Brazylijczyków, którzy tych praw byli niejako pozbawieni, dlatego że byli, ciężko mówić o obywatelstwie, ludźmi niewidzialnymi dla państwa, czy obywatelami niewidzialnymi dla państwa. To się wiąże z całym szeregiem innych podziałów, nie tylko klasowych, jeśli chodzi o poziom zamożności. To są kwestie także podziałów rasowych, tak? Ponieważ no, ubóstwo w Brazylii, można powiedzieć, ma, ma kolor i, i to pokazuje bardzo wiele badań. Natomiast no też oczywiście W Brazylii istniały podziały wcześniejsze także, no była taka polaryzacja sięgająca właściwie początku lat dziewięćdziesiątych na Partię Pracujących, P T, która jest partią obecnego prezydenta Luiza Inacio Luli da Silvy, i Partię Socjaldemokratyczną, która była identyfikowana jako partia centroprawicowa. Natomiast ten podział nie był tak głęboki. Podziały polityczne, bo myślę, że o tym też podziale pan wspomina, nawiązując do chociażby ostatnich wyborów prezydenckich, one się nasiliły i się pogłębiły. Myślę, że no, nasi słuchacze i widzowie domyślają się, że to jest pewna, pewien trend ogólnoświatowy. Wielu analityków podkreśla, że podziały nasilają się w wielu państwach zachodniej Europy, Europy Środkowo-Wschodniej, tak? Podziały nasilają się zdecydowanie w Stanach Zjednoczonych, gdzie mamy system no, tradycyjny, dwupartyjny, natomiast radykalizacja zwolenników obu stron także się pogłębia i to samo możemy zaobserwować w Brazylii, w której pogłębiają się te podziały, pogłębiają się podziały osób, które tutaj można wskazać też no, kilka linii tych podziałów i, i, i jakie tutaj mamy strony stojące naprzeciwko, naprzeciwko siebie. Mamy bardzo, najbardziej niepokojące zjawisko, czyli narasta, wzrastającą w siłę skrajną prawicę brazylijską, która no nie, jak, jak widzieliśmy, nie chce zastosować się do demokratycznych reguł gry, która kwestionuje i podważa i atakuje instytucje demokratyczne. Dla przykładu no, obecny, będzie atakowała i atakuje obecnego prezydenta, atakowała w ciągu ostatnich lat Federalny Sąd Najwyższy, wymiar sprawiedliwości, atakowała tych przedstawicieli kongresu, którzy przedstawiali inne opinie i która nie uznaje i nie ma poszanowania dla pluralizmu w państwie demokratycznym i dla, dla debaty z różnymi stronami, przedstawicielami różnych poglądów. Ale mamy w tej grupie także takie osoby, które no, identyfikują partię lewicową bardzo z, no nie, z korupcją, która rozszalała się na niespotykaną wcześniej w Brazylii skalę, która obawia się zbyt daleko idącego interwencjonizmu państwowego i w związku z tym no, obawia się obecnych rządów i, i obawia, i także jest na przykład przeciwnikiem zbyt rozbudowanych polityk socjalnych albo po prostu nie akceptuje, nie toleruje czy nie chce uznać nawoływania do konieczności ochrony środowiska naturalnego Brazylii. I tutaj mamy różne większe lub mniejsze stopnie radykalizacji tych osób. Po drugiej stronie barykady stoją osoby, które jednak dla nich nieakceptowalne jest um, Skrajn, w ogóle skrajna prawicowość, tak, elementy tej ideologii, po, po, poglądy konserwatywne także w kwestiach obyczajowych dotyczących rodziny, dotyczących roli kobiety i mężczyzny, dotyczących tego, czy akceptowalne jest małżeństwa jednopłciowe, mający pogląd na temat konieczności poszanowania praw człowieka, w tym mniejszości religijnych, etnicznych, seksualnych i tak dalej, dla których nieakceptowalny jest taki sposób eksploatacji zasobów naturalnych, jaki śledziliśmy i obserwowaliśmy w Brazylii na przestrzeni ostatnich um, kilku lat, a czy takie podejście do ludności rdzennej i dla których obecnie też nieakceptowalne jest to, aby przejść do porządku dziennego nad tym, z czym mierzyła się Brazylia w dobie pandemii koronawirusa, kiedy głowa państwa oraz część klasy politycznej będąca jego zwolennikami, członkami jego obozu, kwestionowali wiedzę medyczną dostępną, kwestionowali zalecenia ekspertów w zakresie ochrony zdrowia, negowali efektywność szczepionek, straszyli brazylijskie społeczeństwo tym, że konsekwencje zaszczepienia się mogą być nieprzewidywalne i stanowią większe ryzyko dla zdrowia aniżeli zaszczepienie się i ochrona przed koronawirusem i tego typu twierdzeniami. To jest dyskusja na temat praw osób, które dotychczas w Brazylii pełnią praw obywatelskich się nie cieszyły. To jest dyskusja na temat tego, czy należy i w jakim stopniu należy pomóc osobom, które borykają się z głodem, czy z, jak, z jakąkolwiek formą wykluczenia. Więc mamy tutaj rzeczywiście dwie wizje Brazylii.
Mhm. Zastanawiam się, jeżeli Brazylia jest krajem, który zmaga się z tyloma problemami dzisiaj wewnętrznymi, to czy jest właściwie czas myśleć o tej polityce zagranicznej? Jest czas, żeby myśleć o miejscu Brazylii w sojuszach, w, też w tej układance. Rzeczywistość też w związku z agresją Rosji, samo też podejście do polityki rosyjskiej też staje się wyzwaniem. Mamy sojusz BRICS. Jak, jak patrzy nowy prezydent, nowy stary prezydent na, na te wyzwania?
Mhm. Jeżeli chodzi o politykę zagraniczną, to najwięcej uwagi w tym momencie od końcówki jego od końcówki um, ubiegłego roku, od momentu ogłoszenia jego, jego zwycięstwa w wyborach i także zwłaszcza na, na początku roku, w tych pierwszych dniach nowej administracji, największy nacisk jednak jest kierowany na kwestię ochrony środowiska. Wiąże się to z tym, że wyraźnie wybrzmiało zarówno w przemówieniach prezydenta, nowego prezydenta obejmującego swój urząd, jak też w wystąpieniu now-, jego nowego ministra spraw zagranicznych, że Brazylia chce wrócić do gry w globalnej dyskusji na temat zmian klimatu i chce być liderem w tej debacie. I to jest taka przestrzeń, w której Brazylia rzeczywiście jest potęgą światową, nie wykorzystywała tego potencjału, nie wykorzystywała swojego statusu Wręcz traciła go w ostatnich latach. Natomiast chce cofnąć te zmiany, które zaszły i też te zmiany wizerunkowe. Podkreśla się, że takie stanowisko, jakie zajęła administracja Jaira Bolsonaro, kosztowało Brazylię utratę prestiżu i utratę pozycji międzynarodowej i wskazuje się jednoznacznie, że Brazylia stała się wręcz międzynarodowym pariasem. Z uwagi na to, że no, dyskurs negacjonistyczny i jednoznaczne, zwłaszcza w, pierwszym, w pierwszych latach prezydentury Jaira Bolsonaro, opowiadanie się, w ogóle stawianie sprawy na ostrzu noża, wskazywanie, że to jest gra o sumie zerowej albo gospodarka się rozwija i eksploatujemy te surowce, które znajdują się na terenie Amazonii, eksploatujemy ziemię, eksploatujemy drewno, wypalamy lasy o, unikata, o unikatowym znaczeniu dla, dla świata, albo stawiamy na bioróżnorodność i stawiamy na zrównoważony rozwój. Nowa administracja podkreśla, że to nie jest gra o sumie zerowej i to nie jest tak, że brazylijska gospodarka wyhamuje kosztem ochrony środowiska. Wskazuje się, że Brazylia będzie w stanie zapewnić sobie również ze strony społeczności międzynarodowej i różnego rodzaju inicjatyw fundusze wspierające ją w tych wysiłkach na rzecz zahamowania wylesiania i na rzecz wkładów w zahamowanie globalnego ocieplenia. Więc to jest najbardziej fundamentalna i radykalna zmiana. Przedstawiciele brazylijskiej administracji, między innymi ministra środowiska, są w tym momencie w szwajcarskiej miejscowości Davos na Światowym Forum Ekonomicznym i to jest główny przekaz, jaka administ- nowa administracja chce zasygnalizować, jaki chce nowa administracja zasygnalizować światu. Natomiast rzeczywiście, tak jak pan wspominał, oczywiście pojawia się także wiele innych wątków w tej polityce zagranicznej, tylko tu też y, chciałabym może tak podkreślić, jeśli chodzi o, o znaczenie, jakie to ma z perspektywy brazylijskiej, te przewartościowania w polityce zagranicznej, które będą miały i już zaczęły mieć miejsce. To jest y, zwrot ponowny w kierunku przede wszystkim Ameryki Południowej i Ameryki Łacińskiej. Brazylia będzie się, będzie rozwiązywać cały szereg wyzwań, które pojawiły się w związku z tym, że wcześniejsza administracja zdecydowanie ochłodziła relacje z wieloma państwami regionu. No tutaj chociażby zerwała stosunki dyplomatyczne z Wenezuelą Maduro, więc Brazylia wycofuje się z tego. Będzie musiała, znaczy no wskazywano, że będzie robiła reset pewnych inicjatyw regionalnych i, i swojego członkostwa w organizacjach regionalnych. Ponownie skupi się na współpracy w ramach Mercosuru, powróci do współpracy w ramach takiej inicjatywy UNASUL, Unii Narodów Południowoamerykańskich, z których Brazylia pod rządami Jaira Bolsonaro wystąpiła.
Będzie kładła w ogóle nacisk na to, żeby traktować swój region jako wielki priorytet. Kolejnym obszarem to są relacje z państwami afrykańskimi. Wskazuje się, że ten, ta płaszczyzna współpracy nie była tak istotna dla administracji Jaira Bolsonara i że będzie większy nacisk na to, żeby powrócić do tych relacji, do współpracy na wielu płaszczyznach z tymi partnerami. Będzie pewna zmiana, jeżeli chodzi o relacje brazylijsko-amerykańskie, z tego względu, że na intensywność tych stosunków bardzo duży wpływ miały kwestie personalne, czyli kto sprawował najwyższy urząd w państwie w Brazylii i w Stanach Zjednoczonych. Brazylia traktowała Stany Zjednoczone jako swojego priorytetowego partnera w momencie, kiedy prezydentem Brazylii był Jair Bolsonaro, a po drugiej stronie jako partnera do dyskusji miał Donalda Trumpa. Te relacje zdecydowanie się ochłodziły po zwycięstwie wyborczym Joe Bidena, którego administracja zdecydowanie odcinała się od wielu inicjatyw czy postulatów Jaira Bolsonara i też nie poparła jego kandydatury w wyborach prezydenckich, co uczynił z kolei Donald Trump. To będą relacje też, znaczy ciężko powiedzieć, czy, czy resetowane, ale Brazylia będzie starała się zacieśniać relacje z Unią Europejską i walczyć o to, aby wszedł w życie um, umowa o wolnym handlu między Mercosurem i Unią Europejską. Ta umowa um, była blokowana z uwagi na politykę wobec ochrony środowiska um, Jaira, administracji Jaira Bolsonaro. I teraz kwestia, która oczywiście no, nas w naszym regionie najbardziej interesuje, to są relacje brazylijsko-rosyjskie, czy stosunek Brazylii do Rosji. I no, na to trzeba patrzeć przez pryzmat tego ugrupowania, o którym pan wspominał, czyli BRICS. To jest istotna organizacja dla Brazylii z uwagi na to, że Brazylijczycy podchodzili do niej, um, trakt, brazylijska administracja, dyplomaci, przynajmniej część tych dyplomatów, traktowała tą platformę jako pewną um, przestrzeń, która zapewniała Brazylii widoczność, ponieważ w trakcie pierwszej i drugiej prezydentury Luiza Inácio Lula da Silva, zwłaszcza drugiej prezydentury z uwagi na to, że do pierwszego szczytu BRICS doszło w dwa tysiące dziewiątym roku, jako takie forum, o którym mówią wszyscy, który skupia na sobie uwagę całego świata i akcentuje wschodzące gospodarki, które stają się ważnym partnerem, równo, równowartościowym tak partnerem dla państw świata zachodniego.
Mhm.
Brazylia wspomniała o BRICS-ach w swoich wystąpieniach. To nie ulega wątpliwościom, że zwrócono uwagę na to, że dla Brazylii będzie to istotny partner.
Natomiast wielu dyplomatów jest tutaj i sygnalizuje, że kontekst się zmienił, sytuacja się zmieniła. Rosja obecnie nie jest państwem, który byłby partnerem, dla, to, to jest eufemizm, co w tym momencie mówił, dla, mówię, dla świata zachodniego i Brazylia będzie brała to pod uwagę. Pytanie oczywiście, no można spekulować, na ile prezydent Lula da Silva zdaje sobie sprawę z tej, z tej zmiany sytuacji, natomiast ma wokół siebie wielu kompetentnych doradców w sprawach polityki zagranicznej, którzy zdają sobie sprawę z tego, że kontekst się zmienił. I myślę, że no pojawiały, pojawiały się głosy, że czy Brazylia nie będzie prorosyjska, antyukraińska. Myślę, że to jest jednak zbyt daleko posunięty wniosek, bo to nie jest tak, że Brazylia jest antyukraińska. Prezydent Lula zawsze zwraca uwagę na to, że on chce być partnerem do rozmów wszystkich, że trzeba dyskutować, że trzeba starać się o dialog, aby, aby przyczynić, aby budować pokój. I no tutaj myślę, że jest dobra wola w tym polityku, natomiast no pytanie jest, na ile i jak szybko on się zorientuje, że jedną kwestią są postulaty i nawoływanie do pokoju, natomiast inną kwestią jest, na ile strony konfliktu rzeczywiście są tym pokojem zainteresowane i będziemy musieli tutaj śledzić, w jaki sposób jego administracja będzie reagowała i czy rzeczywiście Brazylia będzie próbowała ryzykować znaczące straty wizerunkowe, jeżeli coś pójdzie nie tak w tych próbach angażowania się w dyskusję na temat wojny w Ukrainie i próby jakiejś mediacji, dlatego że dla Brazylii to może być bardzo karkołomne przedsięwzięcie, na którym wizerunkowo może więcej stracić. I widać sygnały tego, że brazylijscy dyplomaci są, są tego świadomi, ponieważ w dyskusjach na temat BRICS-ów pojawia się też wspomnienie o innej organizacji, która w latach dwutysięcznych miała no, mniejszą widoczność, mniej się o niej mówiło, natomiast w Brazylii trwają dyskusje, że jej potencjał mimo wszystko nie był wystarczająco wykorzystywany i to był I B A S czy też I B S A, czyli takie forum współpracy, forum dialogu Indii, Brazylii i R P A. I to są państwa, które są mimo wszystko demokracjami, nie rozpoczęły konfliktu i zbrojnego i inwazji na swoje państwa sąsiednie i cieszą się zupełnie no, in, innego rodzaju estymą, tak, w społeczności międzynarodowej i nie są zaangażowane w konflikt. Oczywiście też zmienił się kontekst i Indie pod rządami Modiego są już państwem innym od um, Indii na początku dwudziestego pierwszego wieku, natomiast no mimo wszystko byłaby to bezpieczniejsza platforma dla współpracy dla Brazylii, no bo Brazylia też unikała za wszelką cenę w dobie prezydentury polityków z partii pracujących, aby uzyskać łatkę jakiegoś państwa nastawionego przeciwko jakiejś grupie państw. Zwracano uwagę, że nawet jeżeli dochodziło do nieporozumień z przywódcami świata zachodniego, no głównie Stanami Zjednoczonymi swego czasu o, były zarzuty o szpiegostwo gospodarcze w Brazylii ze strony Stanów Zjednoczonych, to podkreślano, że tego typu problemy nie są konfliktem, że Brazylia dąży do prowadzenia dialogu, że Stany Zjednoczone są partnerem, jednym z priorytetowych, kluczowych partnerów dla Brazylii, że Brazylia um, będzie starać się za wszelką cenę te dobre relacje utrzymać um, i nie antagonizować swoich relacji ze Stanami Zjednoczonymi. Więc myślę o poparciu jednoznacznym dla polityki rosyjskiej. Oczywiście też nie ma w przypadku brazylijskim mowy, bo ja już spotkałam się z takimi komentarzami sugerującymi, że, czy, czy, że Brazylia będzie prorosyjska i ja bym jednak zalecała tutaj pewien, pewien, pewną ostrożność w ocenianiu tej prorosyjskiej postawy brazylijskiej. Brazylia może mieć inny punkt widzenia na, na politykę rosyjską, może kłaść większy nacisk na to, że ten dialog Rosji ze światem zachodnim był pod wieloma względami trudny, że strona rosyjska mogła, mogła dotknąć cały szereg upokowań, upokorzeń, który doprowadził do narastającej frustracji. Natomiast to też nie oznacza, żeby Brazylia miała wyrazić poparcie dla inwazji na suwerenne państwo.
Mhm. Też liberalne, powiedzmy bardziej lewicowe media podkreślały o tym, że ten wirus Bolsonaro, wirus nie zniknie, on nadal będzie gdzieś tam trawił brazylijską rzeczywistość i ci ludzie rzeczywiście też nie znikną. Ci, którzy jeszcze widzieliśmy całkiem niedawno na filmach, być może pochowają się w domach, być może ich rzeczywistość, no pytanie jak na tyle się zmieni z przyjściem Luli, ale to nie wróży też dobrze na przyszłość.
Tak, to, to nie wróży dobrze na przyszłość. Myślę, że to jest smutna, ale trafna, trafna uwaga, dlatego że z jednej strony widzimy pewne światełko w tunelu.
Mhm.
Bardzo wielu, wiele osób, które nie chciały, absolutnie nie chciały poprzeć i zagłosować na kandydata Lula da Silva w ostatnich wyborach prezydenckich, było osobami o bardziej umiarkowanych poglądach, które dokonały wyboru, że zagłosują na Jaira Bolsonaro, ewentualnie oddadzą głos nieważne, ewentualnie no nie, nie, nie będą uczestniczyć w głosowaniu. I natomiast no nie oznacza to, że są skrajnie prawicowymi fundamentalistami, można wręcz powiedzieć. I te scenki, których Brazylia obserwowała ósmego stycznia, dla tych osób, mimo że zagłosowały na przykład na prezydenta Bolsonara, i tak są, był, czy ówczesnego prezydenta Bolsonara, i tak są nieakceptowalne. W związku z tym, nawet jeżeli nie po drodze im z wieloma elementami programu Luli da Silvy, czy bardzo potępiają i do dzisiaj nie, nie ufają mu z uwagi na, na zarzuty korupcyjne stawiane temu politykowi jego administracji, to nie będą popierać także działań, które miałyby godzić w brazylijską demokrację. I to jest pewne światełko w tunelu, że to może zjednoczyć i pewne podziały jednak spłycić, gdzie wartości demokratyczne i przeciwstawienie się autorytarnym politykom, czy, czy politykom, którzy chcieliby tak zmienić i przebudować brazylijskie państwo właśnie w duchu autorytaryzmu, jednak będą gotowi poprzeć nawet osoby, z którymi jeszcze, jeszcze kilka tygodni temu mogłoby się wydawać, że nie będzie żadnej płaszczyzny dla dialogu. I to jest w pewien sposób dobra, to, to jest dobra wiadomość, tak? To jest też umocnienie um, prezydenta Luli da Silvy, który w tym momencie rzeczywiście no, ma dość moc, silną pozycję, jeżeli chodzi o domaganie się rozliczenia z tymi, którzy są odpowiedzialni za te wydarzenia, finansowali je i stali za, od strony organizacyjnej za, za te za te wydarzenia, za to, co miało miejsce. Natomiast radykalni bolsonaryści, oni dalej funkcjonują. Oni w tym momencie pokasowali swoje wpisy, mogli usunąć swoje profile w mediach społecznościowych albo usunąć wszelkie treści, które by ich kompromitowały i świadczyły o tym, że są oni zwolennikami tego typu rozwiązań. Natomiast oni nie znikną z dnia na dzień, zwłaszcza że mowa o osobach, które zwracali na to uwagę ci dziennikarze, którzy starali się wejść do tych obozów zwolenników prezydenta Bolsonara po, po jego przegranych wyborach, które rozlokowały się na terenie całej Brazylii przed kwaterami wojskowymi i którzy postulowali zamach stanu, wojskowy zamach stanu. Oni korzystali z różnych łańcuszków w informacji, tak, i fake newsów krążących w tele, na Telegramie, krążących na WhatsAppie. Wierzą głęboko w to, że media kłamią, że media mainstreamowe kłamią. Są gotowi słuchać tylko przekazów najbardziej radykalnych bolsonarystów, jakiekolwiek kwestionowanie przywódcy albo osób, które go popierają, całe kluczowych idei bolsonaryzmu, najbardziej radykalnych, nie znajduje żadnego posłuchu. Oni są automatycznie wrogo nastawieni, do, do, patrzą na tego typu osoby w kategoriach zdrajcy, który nie może kwestionować um, dominującego dyskursu wśród tej grupy. I dotarcie z jakimkolwiek przekazem na chwilę obecną, no dziennikarze, którzy rozmawiali z tymi osobami, oni nie, nie widzą jakichś większych szans czy możliwości. I mówią, że to będzie ogromne wyzwanie, żeby jednak no, próbować uświadomić tym osobom, jakiego rodzaju manipulacji oni mogli być poddani, albo, te, albo jeżeli będzie tego typu opór, jeżeli to oni są tym, to, te, tymi członkami tej społeczności, którzy manipulują, no to żeby jednoznacznie postawić tamę i wskazać, że tego typu postawy są w pluralistycznym społeczeństwie, tak, w państwie demokratycznym, praworządnym niedopuszczalne.
Mhm.
To będzie wyzwanie dla wszystkich Brazylijczyków w nadchodzących miesiącach i myślę, że latach.
I o tej rzeczywistości brazylijskiej i wyzwaniach, które czeka społeczeństwo i nowe władze, doktor Monika Sawicka, bardzo dziękuję za spotkanie, za wiedzę. Mam nadzieję do usłyszenia.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.